Bucky, gdzie możemy znaleźć szeryfa? Jego mama mówiła, że jest tutaj.
Ach, miałem o tym nikomu nie mówić, ale szeryf Stone pracuje w budce z mięczakami.
Wspaniale! Zrobiłem się głodny. Co powiesz na szaszłyk z bananem i ostrygami, Scooby?
Powiem mniam, mniam.
Zaniesiemy te rzeczy szeryfowi.
Dzięki. Muszę przygotować biuro dla sędziego widmo. E, e, znaczy nowego szeryfa.
Powoli wychodzimy.
Jeśli nie nocny jeździec jest sędzią widmo, to kto?
Trzeba przygotować nową listę podejrzanych.
Spójrzcie, chyba coś znalazłam.
Czy to znaczy, że nie pojedziemy na szaszłyki?
Nie, musimy tam pojechać i to szybko.
Szeryfie!
Nie znam nikogo takiego. Jestem Buckhead, patroszę mięczaki. Wypatroszyć coś dla was?
Sędzia widmo to oszust, udowodnimy to. Ale potrzebujemy pomocy szeryfa. Gdzie go znajdziemy?
To ja, dzieciaki! Szeryf Bronson Stone!
No nie żartuj.
Myślicie, że możemy odkryć, kto za tym wszystkim stoi?
Tak? I wiem, jak to zrobić.